A my, drodzy Państwo, przenosimy się do Rzymu. I to dosłownie, bowiem w Rzymie trwa konferencja dotycząca odbudowy Ukrainy, w której biorą udział przedstawiciele ponad 100 państw, w tym również Polski. A wśród nich jest mój gość, pan Marcin Sołtysiak, prezes ELQ. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, trwa konferencja dotycząca odbudowy Ukrainy. No i teraz od razu pytam, bo jest pan jedną z osób, która uczestniczy w tej konferencji, która to, przypomnijmy, rozpoczęła się wczoraj. Co mówi się w Rzymie?
Szanowni Państwo, dzień dobry. Oczywiście witam z Rzymu. W dniu wczorajszym rozpoczęła się konferencja Ukraine Recovery Conference URC 2025. W wydarzeniu tym uczestniczyć miało 5000 osób, a z tego co wiem, uczestników było dużo więcej. Uczestnikami tej konferencji byli przedstawiciele, tak jak pani redaktor powiedziała, 100 państw, organizacji międzynarodowych i instytucji finansowych oraz sektora prywatnego. Ale uczestnikami byli także kluczowi politycy obecni w dniu wczorajszym. Myślę, że na pierwszym miejscu należy wymienić pana prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, prezydenta Ukrainy, który podkreślił potrzebę stworzenia międzynarodowej koalicji odbudowy Ukrainy opierającej się na jasnym planie i zaangażowaniu zarówno państw, jak i firm. Byli także obecni przedstawiciele innych krajów, między innymi Giorgia Meloni, nasz kraj reprezentował pan premier Donald Tusk, Friedrich Merz, Ursula von der Leyen jako przewodnicząca Komisji Europejskiej, która w dniu wczorajszym ogłosiła dodatkowe gwarancje i inwestycje Unii Europejskiej na rzecz odbudowy Ukrainy. Wielu innych reprezentantów krajów, które są aktywne, zaangażowane w odbudowę Ukrainy. Niestety mamy za mało czasu, aby tutaj wymienić wszystkich.
Mhm.
Natomiast było też bardzo wielu polskich polityków zaangażowanych i reprezentantów wielu państwowych organizacji. Między innymi był pan minister Paweł Kowal, który jest odpowiedzialny za kontakty z Ukrainą.
Mhm.
Minister Paulina Hennig-Kloska, tak, pani redaktor?
Mhm. Właśnie, panie prezesie, bo ja chciałabym spytać o to, jakie są realia dogadania się już teraz na tym etapie, kiedy wiemy, że trwa wojna, nie wiemy, kiedy się zakończy, czy w ogóle jest szansa teraz na jakieś takie wstępne kontrakty, czy to jest kwestia na razie badania tego rynku, wstępnych takich rozmów. Jak to wygląda w praktyce?
Wszystkie kraje, które były reprezentowane podczas wczorajszej i dzisiejszej delegacji, doszły do porozumienia, które zakończyło się podpisaniem odpowiedniej umowy i przekazania Ukrainie odpowiednich środków. Dzisiaj mówi się o tym, że będzie to przynajmniej 10 miliardów euro na odbudowę Ukrainy. Wszyscy obecni, ale zarówno politycy czy instytucje reprezentujące ten kraj, te wszystkie kraje, ale także instytucje finansowe czy przedsiębiorcy, którzy bardzo aktywnie tutaj uczestniczyli, skupiali się głównie na czterech głównych sektorach, to jest mobilizacji sektora prywatnego, odbudowie kapitału ludzkiego czy rekonstrukcji społeczności lokalnych oraz reformach związanych z integracją Ukrainy i z Unią Europejską.
W takim razie, panie prezesie, proszę powiedzieć, no bo mówi pan o tym, że polscy przedsiębiorcy uczestniczyli aktywnie. Zatem teraz pytanie, po co tam pojechaliście? Czy faktycznie jest szansa na to, że Polska, polscy przedsiębiorcy wezmą udział w odbudowie Ukrainy? Mówił pan o tym, że wstępnie na odbudowę Ukrainy zostanie przeznaczonych 10 miliardów euro. Wiemy o tym, że to 10 miliardów to jest no, tak naprawdę wierzchołek góry lodowej, bo tych pieniędzy tam jest faktycznie potrzeba na dużo więcej.
Szanowna pani redaktor, szanowni państwo, w wydarzeniu tym uczestniczyły głównie polskie takie organizacje jak PFR, czy Bank Gospodarstwa Krajowego, czy ARP i do tego KUKE, które podpisały w dniu wczorajszym porozumienie zmniejszające wymogi co do inwestowania w Ukrainie. Między innymi będą udzielane polskim firmom, nie tylko polskim, ale głównie tutaj wspomniałem polskie organizacje, czyli polskim firmom będą udzielane finansowania inwestycji w Ukrainie bez dodatkowych wymogów ponoszenia dużych, wysokich kosztów ubezpieczenia tych inwestycji. Te koszty będą bardzo niskie, ale firmy te, takie między innymi jak reprezentowane firmy przeze mnie, będą mogły wykonywać inwestycje, otrzymując gwarancję od ryzyka wojny. To jest bardzo ważne i to pokazuje, jak duże zaangażowanie tych wszystkich instytucji światowych jest do tego, aby nie czekać z inwestycjami, aby te inwestycje realizować jak najszybciej. Ja powiem tak od siebie jeszcze, że sam osobiście brałem udział w dwóch panelach, zasiadając jako inwestor zaproszony jako prelegent uczestniczący w tych panelach wśród Przedstawicieli największych instytucji i organizacji, wśród ministra energetyki Ukrainy, ministra ochrony, czy instytucji takich jak Westinghouse, jeżeli chodzi o inwestycje atomowe, czy Enel, czy Naftogaz, czy DTEK, Centr Energo. I myślę, że tutaj tych firm można by było wymieniać dużo więcej. Natomiast co jest ważne?
W takim razie, No właśnie, co jest ważne, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, panie prezesie, na co liczy taka firma jak pańska, ELQ?
Tak?
Bo chciałabym, mamy bardzo mało czasu, to jest raptem półtorej minuty, bo chciałabym jeszcze o przyszłość tej firmy zapytać, także bardzo szybciutko odpowiadamy na te trzy pytania.
Rozumiem. To tak króciutko. Ja reprezentuję tutaj osobę fizyczną jako mnie, gdzie jestem właścicielem 27 projektów. Zacząłem inwestować na wczesnym etapie, czyli przed zakończeniem wojny. Wszyscy liczymy na to, że ta wojna niedługo się zakończy. Z tego co wiem, trwają rozmowy w 4 państwach na temat zakończenia wojny. Putin niestety nigdy nie dotrzymuje słowa i nigdy go nie dotrzymywał, wobec czego dalej walczymy wszyscy o to, aby ta wojna się zakończyła. Natomiast przy wsparciu takich organizacji, które wymieniałem wcześniej, zostałem poproszony o to, aby nie czekać na zakończenie wojny, tylko realizować te inwestycje jak najszybciej. I dzisiaj inwestorzy, którzy weszli we wcześniejszym okresie, czyli w trakcie wojny, są gotowi do tego, aby te inwestycje realizować już teraz. Dzisiaj te inwestycje pozwalają dostarczyć ludziom ciepło, wodę i energię, bez której nie tylko firmy nie mogą, ludzie nie mogą żyć, ale bez tego nie będą mogły być realizowane inwestycje odbudowy Ukrainy. I to jest bardzo ważne. Więc te decyzje podjęte przeze mnie, czy przez innych uczestników konferencji, innych inwestorów w roku poprzednim czy we wcześniejszych latach sprawiają, że dzisiaj wyprzedzamy rynek przynajmniej o 2-3 lata.
Panie Marcinie, i tu musimy postawić kropkę. Marcin Sołtysiak, prezes ELQ, czyli firmy, która zajmuje się profesjonalnymi rozwiązaniami dla energetyki oraz OZE, był moim gościem. Bardzo serdecznie panu dziękuję. No i życzę, żeby wszystko się udało.